Dobry wieczór Państwu. Witam na cmentarzu komunalnym w Białymstoku. Za mną wierzba płacząca, jeszcze bardziej za mną płaczące niebo i w ogóle romantyczna chwila, ciekawy moment, a wszystko dlatego, ponieważ 31. rocznica śmierci Mela Blanca jutro wypada. Wiem, że aktor nie jest zbyt rozpoznawalny i zbyt znany. Ja też jeszcze parę dni temu nie wiedziałem, że ktoś taki istniał, a tymczasem to właśnie Mel Blanc użyczył głosu królikowi Bugsowi, kaczorowi Duffiemu albo ptaszkowi Tweety, również on, kotowi Sylwestrowi i wielu, wielu innym bohaterom zwariowanych melodii, z którymi zżył się tak bardzo i tak do końca i tak na całość, że nawet na swojej macewie, czyli na takim żydowskim nagrobku, kazał wyryć słowa świnki Porki, którymi świnka żegnała się w każdym odcinku takim jąkającym się głosem. Otóż kto oglądał, ten wie, że to zdanie brzmiało to już wszystko ludziska. I takie właśnie epitafium można znaleźć na grobie, na macewie Mela Blanca. No właśnie, a co znajduje się na naszych grobach, macewach, grobowcach? Warto wybrać się w lipcowe, deszczowe popołudnie, albo wieczór, albo nawet noc piękną, parną, lipcową na pobliski cmentarz z latarką, albo jeśli będzie jasno, bez latarki. I zobaczyć po pierwsze, jak wygląda cmentarz w lipcu, bo zwykle znamy tylko listopadowe cmentarze. I poszukać, posprawdzać, poczytać, co też ludzie wypisują na swoich epitafiach. Poza standardowymi epitafiami jest mnóstwo niestandardowych, być może właśnie traficie na jedno z nich na swoim cmentarzu. Polecam. A jeśli nie traficie, to na pewno coś ciekawego da się wyłowić w internecie. Tak czy owak, wizyta na cmentarzu to nigdy nie jest czas stracony, bo i świeże powietrze, i refleksja, i wybiegnięcie myślą w daleką przyszłość nikomu jeszcze nie zaszkodziła. Nikomu też nie zaszkodziło postanie trochę w deszczu. O właśnie, nie, komórce to może zaszkodzić. No to wracam pod daszek i przypominam, czekam na epitafia. Najlepiej oryginalne, sprawdzone, autentyczne, które znajdują się na polskich cmentarzach. Powiem, że słyszałem o takim epitafium. O! Właśnie był piorun. Takie rzeczy też są na cmentarzach. Słyszałem o takim epitafium. Leży na pęksowym brzyzku po raz pierwszy o suchym pysku. Pęksowy Brzyzek to jest taki reprezentacyjny cmentarz w Zakopanem. Słyszałem też o takim epitafium chyba gdzieś w Pile. Tu leży mój mąż, który mnie dręczył wciąż. Leżąc w tym grobie ulżył mnie i sobie. Mocne, kontrowersyjne, ale ponoć przez pewien czas była to mekka feministek polskich. Dobra, ktoś do mnie dzwoni, nie wyłączyłem komórki, więc pozdrawiam serdecznie. Przypominam, epitafium to zadanie, na które czekam w najbliższych dniach. Jak zwykle nagrody od Książnicy Podlaskiej i jak zwykle moje komentarze i werdykt już niebawem. Pozdrawiam.